Wygrała swój pojedynek naprawdę w wspaniałych okolicznościach. Bardzo zacięty pojedynek z bardzo dobrze dzisiaj dysponowaną Ukrainką. No Laura, powiedz szczerze, jak ocenisz swój pojedynek? Naprawdę było widać, że było bardzo ciężko.
No, było ciężko. Trochę jeszcze nie ochłonęłam emocje jeszcze. No, było jak było. dwa jeden to jest troszkę niezadowalające zwycięstwo. No ale zrobiłam, co mogłam, troszkę się postresowałam przed swoją publicznością. No ale wygrałam. Cieszę się.
I to jest najważniejsze, bardzo się z tego również cieszymy, natomiast właśnie nawiązując, Laura, do tego aspektu, tego ciężaru presji, no nie ma co ukrywać, że on był bardzo duży tutaj, wszyscy bardzo Ciebie gorąco dopingowali. Czy to miało wpływ na pojedynek?
Oczywiście, że miało. Ja walczę już kilka lat i nigdy nie miałam jeszcze takiego stresu jak dzisiaj, bo pierwszy raz miałam okazję przed swoją publicznością walczyć. No i to był naprawdę ogromny stres. To na pewno wpłynęło na walkę.
Mówiłaś wcześniej, że właśnie z tego powodu, że walczysz u siebie, to będziesz się bardziej stresować niż przed chociażby Mistrzostwami Europy. To faktycznie tak było?
Tak, z pewnością. Tutaj była cała moja rodzina, znajomi, całe Jastrzębie przyszło mnie oglądać. To jest naprawdę ogromny stres i nie życzę nikomu tego.
A czy zaskoczyła Ciebie czymś dzisiaj Ukrainka? Trzeba przyznać, że naprawdę zwycięstwo przyszło bardzo ciężko i ona była dzisiaj również świetnie dysponowana.
Tak, tak, z pewnością mnie zaskoczyła. Ja troszkę... Znaczy się, nie powiem, że odpuściłam, ale byłam troszkę pewna siebie, ponieważ ja już walczyłam z tą Ukrainką i zremisowałam u niej. Jednak walkę miałam wygraną, no i nie spodziewałam się, że będzie aż tak dobrze przygotowana. I zaskoczyła mnie na pewno.
Miałem czasem takie wrażenie, że ona chciała naprawdę bardzo agresywnie, znaczy bardzo agresywnie walczyła i miałem takie wrażenie, że ona chciała, mówiąc przysłowiowo, urwać ci głowę. Masz takie wrażenie?
Tak, ona wiedziała, że walczy nie na swoim terenie i żeby wygrać, musi mnie skończyć przed czasem. No nie udało się, na szczęście jakoś tam wybrnęłam z tej opresji, no i wygrałam.
Na zakończenie, Laura, co teraz? Wiemy, że czekają Was bardzo ważne zawody w Gliwicach i jeszcze ważniejsze Mistrzostwa Europy w Cetniewie. Właśnie jak teraz będą przygotować biegać do tego, do tych, do tych mistrzostw i no jaką Laurę GRZYB możemy zobaczyć na Mistrzostwach Europy?
Powiem tak, teraz przez trzy dni miałam troszkę sobie odpocząć po tym meczu, bo przygotowania były ciężkie. No ale niestety muszę jeszcze podciągnąć, ponieważ spotkam się z pewnością w finale na Mistrzostwach Śląska też z Wiktorią Wirth. No i muszę jeszcze te trzy dni podciągnąć. No a Mistrzostwa Europy to się wszystko okaże. To jest jeszcze niepewne, że ja będę startować, ponieważ kadra zostanie wybrana na obozie przed samymi Mistrzostwami Europy. No ale mam nadzieję, że się uda, że będę najlepsza i że uda mi się wystartować.
Również to głęboko wierzymy, trzymamy kciuki. Laura GRZYB była moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.